Marek jest właścicielem firmy produkcyjno-handlowej. Sprzedaje gotowe towary lub produkuje pod marką własną. Kupuje w polskich hurtowniach lub importuje ze stron typu Alibaba. Zauważył wzrost cen zakupu oraz spadek marży. Rozważa import z Chin. Potrzebuje hurtowych ilości towarów lub komponentów do produkcji. Nie ma doświadczenia ani czasu na poznanie tajników importu. Potrzebuje agenta, który znajdzie dostawcę i ofertę. Po chińsku uzgodni szczegóły, zabezpieczy transakcje. Marek obawia się o jakość produktów, uczciwość dostawców i certyfikaty. Fullbax zajmujemy się kompleksową obsługą importu z Chin dla firm. Mamy oddziały w Polsce i Chinach oraz własny magazyn. Marek wysyła nam linki do produktów. Wyszukujemy kilkudziesięciu dostawców. Wybranych szczegółowo weryfikujemy, negocjujemy warunki, sprawdzamy certyfikaty. Marek otrzymuje wycenę. Zamawiamy próbki, robimy zdjęcia lub wysyłamy je do Polski. Marek musi być pewien jakości produktów. Podpisujemy kontrakty handlowe i opłacamy zamówienia. Dodajemy oznaczenia i instrukcje. Przeprowadzamy inspekcje po produkcji, robimy zdjęcia i filmy. Marek otrzymuje raport. Gdy trzeba, zgłaszamy reklamację. Płaci drugą część za towar dopiero po jego akceptacji. Wysyłamy kontener. Zajmujemy się odprawą celną i dostarczamy towar pod adres w Europie. Marek otrzymuje sprawdzone produkty. Fullbax. Kompleksowy import z Chin dla firm.